W najnowszym wywiadzie Jongmen przyznaje, że Interpol ściga go czerwoną notą. Zatrzymanie w Dubaju oznaczałoby dla niego natychmiastowy areszt. Zarzuty są poważne. Substancje, gangi, niebezpieczne powiązania. Raper zaprzecza oskarżeniom związanym z VAT i twierdzi, że padł ofiarą pomówień. Sprawdź, co naprawdę mówi i jakie dowody mają śledczy. W ostatnich tygodniach władze międzynarodowe podjęły zdecydowane kroki wobec Krystiana Brzezińskiego, szerzej znanego pod pseudonimem artystycznym Jongmen. Interpol wystawił za nim tak zwaną czerwoną notę, co w praktyce oznacza, że jest on obecnie ścigany na całym globie jako jeden z najbardziej poszukiwanych przestępców. Tego rodzaju międzynarodowy list gończy wydaje się jedynie w najpoważniejszych przypadkach, co podkreśla wagę zarzutów, które ciążą na raperze. Decyzja o włączeniu Brzezińskiego do globalnej bazy poszukiwanych zapadła dzięki zaangażowaniu prokuratorów z Mazowieckiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Warszawie. To właśnie ich intensywna praca doprowadziła do tego, że nazwisko artysty znalazło się na tej niechlubnej liście. Choć przez wiele lat Jongmen cieszył się uznaniem na scenie muzycznej, a jego utwory gromadziły miliony wyświetleń, to równocześnie, jak się okazuje, mógł prowadzić podwójne życie. Od kilku lat raper mieszka poza granicami Polski, konkretnie w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, gdzie według dostępnych informacji układał sobie życie z dala od krajowego wymiaru sprawiedliwości. To właśnie tam miał wieść życie pełne luksusu, korzystając z pokaźnego majątku i nieustannie publikując zdjęcia oraz filmy, które dokumentowały jego codzienność, treningi na nowoczesnych siłowniach, chwile relaksu w apartamentach o wysokim standardzie, a także kolejne sesje muzyczne. Pomimo że od marca 2022 roku figuruje jako osoba poszukiwana, do tej pory nie doszło do jego zatrzymania. Nie oznacza to jednak, że służby nie wiedzą, gdzie przebywa. Wręcz przeciwnie, jego obecność w Dubaju nie jest tajemnicą, ponieważ sam artysta nie ukrywa swojej lokalizacji i aktywnie udziela się w mediach społecznościowych, jakby próbując udowodnić, że nie ma nic do ukrycia. Jego profile są pełne kolorowych relacji z życia codziennego, jakby rzeczywistość, w której ciąży na nim groźba ekstradycji i poważne zarzuty, była zupełnie odległa od tej, którą sam kreuje. Sam Brzeziński zabrał głos w sprawie, udzielając ostatnio wywiadu serwisowi Kryminalna Polska. W rozmowie otwarcie przyznał, że jest świadomy wystawienia za nim czerwonej noty przez Interpol i zdaje sobie sprawę z konsekwencji, jakie może nieść ze sobą jego ewentualne zatrzymanie na terenie Dubaju. Z jego słów wynika, że w takim przypadku zostałby natychmiast osadzony w areszcie, gdzie musiałby oczekiwać na rozpoznanie sprawy dotyczącej ekstradycji do Polski.
Jak podkreślił, areszt tymczasowy w Zjednoczonych Emiratach Arabskich może trwać wiele miesięcy, zanim zapadnie decyzja, czy zostanie wydany polskim władzom. Choć najgłośniejszym zarzutem wobec rapera jest udział w handlu znacznymi ilościami środków odurzających, to nie jest to jedyny wątek, który pojawia się w mediach. W przestrzeni publicznej mówi się także o możliwych wyłudzeniach podatku VAT, które rzekomo miały miejsce w przeszłości. Brzeziński jednak zdecydowanie zaprzecza tym doniesieniom, twierdząc, że nie został poinformowany o żadnym postępowaniu w tej sprawie na terenie Polski, a więc według jego wiedzy nie toczą się przeciwko niemu żadne działania śledcze dotyczące nadużyć finansowych. Zgodnie z ustaleniami, które pojawiły się w mediach już około 3 lata temu, Brzeziński miał odegrać rolę pomocnika w procesie sprzedaży pokaźnych ilości substancji, a konkretnie 15 kg amfy oraz 10 kg klefedronu. Cała sprawa miała miejsce w 2020 roku. Raper, wykorzystując swoje znajomości, miał ręczyć za zaufanie do swojego przyjaciela, co umożliwiło mu dokonanie zakupu nielegalnych substancji. Nazwisko Jongmena pojawiło się w aktach śledztwa prowadzonego przez mazowieckie jednostki prokuratorskie, które rozpracowywały działalność zorganizowanej grupy przestępczej operującej na terenie Siedlec i okolicznych miasteczek województwa mazowieckiego. Chodziło o gang kierowany przez Tomasza D., znanego pod pseudonimem Dadek. Grupa ta była powiązana z bardziej znanymi przestępcami, duetem Grochal i Gruby. Choć początkowo wydawało się, że ekipa Dadka nie ma zbyt wielu ludzi ani zasobów, to dzięki dobrze rozwiniętym relacjom z gangsterami z Warszawy i Łodzi bardzo szybko udało się im rozbudować działalność. Na początku członkowie grupy zajmowali się przede wszystkim handlem zakazanymi substancjami, które nabywali od zaufanych pośredników. Interes szedł sprawnie aż do momentu, gdy rynek zaczął borykać się z niedoborem najbardziej popularnych substancji psychoaktywnych, szczególnie chętnie kupowanych przez mieszkańców Mazowsza. Jesienią 2019 roku Tomasz D. wszedł we współpracę z jednym z większych handlarzy z regionu, który zasugerował, że znacznie bardziej opłacalne byłoby nie kupowanie towaru, a jego samodzielna produkcja. Nowi partnerzy Dadka zapewnili mu dostęp do płynnego klefedronu, z którego przy minimalnym wysiłku i podstawowym sprzęcie można było wytworzyć gotową substancję psychoaktywną. Tak rozpoczął się zupełnie nowy etap w historii tego gangu. Szef grupy zorganizował zespół chemików. Według niektórych źródeł próbował nawet sam produkować specyfik, jednak efekty jego pracy pozostawiały wiele do życzenia. Grupa miała również regularne dostawy prekursorów, czyli składników niezbędnych do wytwarzania substancji, oraz szeroką sieć odbiorców, którzy z niecierpliwością czekali na kolejne dostawy. Z czasem działalność grupy rozrosła się do takich rozmiarów, że członkowie ekipy Dadka aż do momentu ich zatrzymania zdążyli sprzedać lub samodzielnie wyprodukować setki kilogramów substancji, które trafiały nie tylko na lokalny rynek.
Jak wynika z ustaleń śledczych, Jongmen znał Tomasza D. od lat młodzieńczych, a ich relacje z czasem przekształciły się w kontakty o charakterze biznesowym. Właśnie ta wieloletnia znajomość miała sprawić, że Brzeziński w 2020 roku poręczył za gangstera z Pomorza o pseudonimie Żaba. To on miał być zainteresowany zakupem wspomnianych 15 kg amfy oraz 10 kg klefedronu. Transakcja miała zostać przeprowadzona w systemie komisowym, co oznaczało, że towar miał zostać najpierw sprzedany przez Żabę, a dopiero później miało nastąpić rozliczenie z dostawcą. Jednak tego rodzaju rozwiązania są zarezerwowane wyłącznie dla osób, które cieszą się pełnym zaufaniem dostawców. Żaba takiego zaufania jeszcze nie zdobył, dlatego dopiero osobiste poręczenie ze strony Jongmena sprawiło, że mógł on liczyć na realizację transakcji. Według jednej z osób znających kulisy śledztwa Jongmen miał dać głowę za to, że Żaba to człowiek pewny, sprawdzony i nie przyniesie kłopotów. W rzeczywistości jednak nie wszystko potoczyło się zgodnie z planem. Pojawiły się problemy z płatnością, a uczestnicy transakcji przez długi czas bezskutecznie upominali się o należne im pieniądze. W sierpniu 2020 roku doszło do spotkania, które później miało odbić się szerokim echem zarówno w środowisku przestępczym, jak i w aktach śledczych polskich służb. Krystian Brzeziński, znany publicznie jako Jongmen, zdecydował się ręczyć za swojego znajomego z Pomorza, mężczyznę o pseudonimie Żaba. To właśnie dzięki temu zapewnieniu wiarygodności, które w slangu oznaczało dosłownie danie głowy za czyjąś uczciwość, Żaba zyskał dostęp do transakcji z nie byle kim, bo samym Tomaszem D., nazywanym w kręgach przestępczych Dadkiem. Miejsce spotkania wybrano starannie, w samym sercu Warszawy, gdzie łatwo było zniknąć w tłumie i załatwić interesy bez wzbudzania niepotrzebnych podejrzeń. Tam po krótkiej wymianie słów Żaba odebrał od Dadka 10 kg klefedronu. Cena ustalona za każdy kilogram tej substancji wynosiła 7000 zł, co z perspektywy hurtowej mogło wydawać się okazją. Na ulicy bowiem u typowego kuriera gram tego samego narkotyku potrafił kosztować od 35 do nawet 60 zł. W trakcie tego spotkania Żaba wyraził też chęć nabycia większej ilości amfy. Dadek nie miał jednak pod ręką tego towaru, lecz bez wahania zapewnił, że jego znajomy posługujący się pseudonimem Gringo posiada zapas w jednym ze swoich magazynów. Aby dopiąć interes, cała trójka musiała udać się do Grodziska Mazowieckiego, gdzie właśnie znajdowała się wspomniana skrytka z zakazanymi substancjami. To tam Gringo przekazał im 15 kg amfy, za które zażądano 3,5 tysiąca złotych za kilogram. Po zakończonej wymianie Żaba zabrał cały towar i bez zwłoki wrócił na Pomorze. Jednak to, co miało być sprawną i lukratywną transakcją, wkrótce przerodziło się w źródło napięć i wzajemnych pretensji. Jak się później okazało, Żaba nie kwapił się z szybkim uregulowaniem należności. Mimo że wziął towar, zwlekał z płatnością, co wywołało niezadowolenie po obu stronach transakcji. Zarówno Dadek, jak i Gringo zaczęli kierować swoją frustrację w stronę Jongmena, który przecież ręczył za rzetelność kupca. Brzeziński, czując się odpowiedzialny, miał ponoć wielokrotnie ponaglać Żabę do dokonania zapłaty, jednak bez większego skutku.
Tymczasem śledczy, którzy już od jakiegoś czasu rozpracowywali zarówno Datka, jak i Jongmena, twierdzą, że dysponują mocnymi dowodami, które obciążają rapera. Chociaż nie zdradzają szczegółów, jakie konkretnie informacje posiadają, to można przypuszczać, że kluczowe materiały pochodzą z obserwacji operacyjnej prowadzonej przez funkcjonariuszy Stołecznego Zarządu Centralnego Biura Śledczego Policji oraz mazowieckich struktur prokuratorskich do spraw przestępczości zorganizowanej. Z ustaleń wynika, że Brzeziński utrzymywał kontakty z wieloma osobami, które od dawna znajdowały się na celowniku służb. Jednym z jego najbliższych znajomych był Robert Esz, znany również jako Śledź albo RS-77. To jeden z bardziej rozpoznawalnych członków kryminalnego podziemia podwarszawskiego, który od września 2022 roku przebywa w areszcie. Postawiono mu poważne zarzuty związane z obrotem dużymi ilościami substancji odurzających. Pod koniec października bieżącego roku usłyszał surowy wyrok, bo aż 15 lat pozbawienia wolności. Prokuratura uważa, że relacja Brzezińskiego z tym mężczyzną wykraczała daleko poza zwykłą przyjaźń czy wspólne zainteresowania muzyczne. Od 15 grudnia 2022 roku Krystian Brzeziński widnieje jako osoba oficjalnie poszukiwana na podstawie listu gończego. Jego nazwisko pojawia się w międzynarodowych bazach danych, a służby nie ustają w działaniach mających na celu jego ujęcie. Postać Jongmena nie kończy się jednak na doniesieniach kryminalnych. To również człowiek, który zapisał się w historii polskiego rapu jako twórca nie tylko muzyki, ale i językowych zjawisk. Jego wpływ na kulturę hip-hopową wykracza poza scenę, ukształtował sposób mówienia i odmiany słów, wprowadzając do obiegu zupełnie nowe formy, które nie mają nic wspólnego z regułami opisanymi w słownikach języka polskiego. Przykładem może być jego wersja biernika liczby mnogiej od słowa kapuś, którą uczynił znakiem rozpoznawczym swojej odzieżowej marki. Ta z kolei zyskała popularność m.in. dzięki emisji paradokumentów stacji SKTV, co dodatkowo podbiło jej popularność i nadało jej kultowy status w środowisku ulicznym. Jongmen od zawsze prezentował silną niechęć wobec osób, które zdecydowały się współpracować z wymiarem sprawiedliwości. Według niego w świecie, z którego się wywodził, lojalność była najwyższą wartością, a każda forma zdrady zasługiwała na potępienie. Gdy we wrześniu 2022 roku jego dobry znajomy Robert Esz, czyli wspomniany wcześniej Śledź, został zatrzymany w klubie w Markach, a w pralce znajdującej się na wyposażeniu lokalu odkryto 13 kg klefedronu, Brzeziński nie pozostał obojętny. Kilka tygodni później, gdy RS-77 usłyszał kolejne zarzuty związane z obrotem dużymi ilościami substancji, raper zamieścił w swoich mediach społecznościowych wpis, który miał symbolizować wsparcie i solidarność z uwięzionym przyjacielem.
W swoim przekazie zaznaczył, że prawdziwa lojalność nie wyraża się pustymi słowami, ale czynami. Napisał, że paczka do więzienia ma większe znaczenie niż puste pozdrowienia, bo od pozdrowień nikt się nie naje. W jego oczach to właśnie tego rodzaju gesty, realna pomoc, a nie puste deklaracje, świadczą o charakterze człowieka. Sam Robert Esz spędził już wiele lat za kratkami i, jak wspomniano, wiele jeszcze tam spędzi. Doskonale więc rozumiał, o czym mówił Jongmen, gdy publikował swoje pełne lojalności wpisy.